Cześć!
Cześć!
Witajcie w tym vlogu urodzinowym od Hani, na którego tak czekaliście. I jest!
Tak, jest i nastał. I my już zaczynamy z kopyta, mimo że jedziemy, że zaczynamy z samochodu, to jedziemy już przygotowywać się pod te urodziny.
Tak.
Szykować atrakcje dla Haneczki. No bo mamy dzisiaj czwartek, urodziny są tak faktycznie jutro, ale chcemy, żeby na jutro już miała...
Wiecie, jak już się obudzi, to żeby już był.
Tak, żeby jak się Haneczka obudzi, żeby wszystko było przygotowane, także jak Haneczka dzisiaj zaśnie, to będzie
Ostra jazda.
Będzie ostra jazda bez trzymanki, a teraz chodźcie z nami, bo jedziemy pompować balony.
<laughs> Tak, mamy Zulę, mamy Binga, zamówiliśmy przez internet, bo powiem wam szczerze, w tym sklepie, w którym zawsze kupuję, tak mnie jakoś obleciał ostatnio strach, mówię, a co jak tam się już skończyły te...
Bo już ostatnio był problem z Bingiem, nie?
No właśnie, że był ostatni Bing i mówię, a co jak nie zamówili i nie będzie Binga i w czwartek zostanę, wiecie, jak to się mówi, z ręką?
W nocniku.
No właśnie.
I zamówiliśmy sobie balony przez internet, zamówiliśmy włoskie, takie dobrej jakości, bo chińskich nie ma co, bo to pęka.
No. No.
Chociaż zobaczymy, jak się te włoskie zachowają.
Właśnie i zobaczymy jak, bo wiecie, oni nie dają gwarancji, bo my w ogóle jedziemy je napompować helem, od tego trzeba zacząć. I może w tym naszym sklepiku jeszcze kupimy jakieś dodatkowe balony. Jeszcze zobaczymy, co nam tam w oko wpadnie, ale już kilka ozdób mamy zamówionych też przez internet, ale to już później.
Tak, także zapraszamy na vloga, oglądajcie, weselcie i radujcie się z nami.
No i warto wspomnieć, że oczywiście tematem przewodnim urodzin jest Bing, ale o tym to chyba wszyscy wiecie, nie?
Tak, nie będą żadne księżniczki, nic z tych rzeczy.
Nie, Hania kocha Binga. Nie będzie różowo, moi drodzy, będzie czerwono, czarno i zielono i żółto. W sumie wszystkie kolory u Binga są. Chodzimy. Jest dwójka. Oczywiście tradycyjnie tego nie mogło zabraknąć. No i ukochany Bing. I znowu się zaczyna, <laughs> balony mnie pokonują.
Zanim przejdziemy do dekorowania pokoju, to pokażę wam pierwszy prezent, który już Hanusia dostała.
Tak.
Właśnie idzie mamusia.
Przyszedł. Od Małgosi, Karola i Laurusi Strasburger. Ale Hania zaginęła w akcji po drodze.
Haniu!
No i to jest pierwszy prezent, który trochę się już ten... Hania już trochę...
Porządziła. Czyli książeczka z naklejkami z Bingiem.
Tak.
Resztę prezentów w ogóle jak będziecie chcieli zobaczyć i interesuje was, co Hania dostała, to reszta prezentów będzie albo pod koniec tego vloga, albo na początku następnego.
Właśnie, zależy.
Wszystko zależy od tego, jak się jutrzejszy szalony dzień potoczy. Oho!
Właśnie, bo wiecie, o co chodzi? Jutro Haneczka ma urodziny, jest piątek, a w sobotę o 9 rano na kanale zawsze jest film. I to będzie ten film właśnie. No i Mati musi go wieczorem jeszcze montować, trzeba go wrzucić na YouTube'a.
A trzeba posprzątać po urodzinach.
No właśnie i nie wiemy, czy jeszcze uda nam się nagrać prezenty, więc to jest jeszcze, wiecie, niepewne.
Dokładnie. Ale co tu?
Ale Bo to jest po prostu coś cudnego. Figi dziewczęce dostała z Bingiem. To jest bardzo dobry moment. Małgosia, no, Małgosia myśli, no nie ma co mówić.
<laughs>
Bo o, wiecie, nie no co ty, ale wiecie, o co chodzi.
A wątpiłaś? <laughs>
Haneczka teraz będzie się uczyła. Co będziesz się uczyła? Na nocnik. Na nocnik robić sisiu, tak?
No.
Zobacz, no podobają ci się, chcesz zobaczyć? No to proszę. Widzisz, tu są majteczki i nie będziesz nosić wtedy pampersika, tylko takie majteczki z Bingiem tu. <laughs> Ona wie, co to jest.
No, sisi.
No właśnie. I jeszcze do tego dostała taki piękny komplecik. Bluzeczkę taką ażurową, wyszywaną, haftowaną, o.
Co ma 4 rogi.
<laughs> Mam chusteczkę haftowaną, Spodenki takie piękne i jeszcze jest oczywiście coś najważniejszego, bo to zostaje na lata, czyli karteczka.
No i spodnie.
Dziś masz urodzinki, pierwsza karteczka.
Pokażę wam życzonka. Marzec. 2 latka Haneczki.
Ciocia Małgosia, wujek Karol oraz Laurusia.
Laurusia. Zobacz, życzonka dostałaś. No. Tak, 100 lat.
Może wreszcie uda nam się zobaczyć za niedługo z Małgosią i z Karolem i z Laurusią, chociaż powiem wam, straciłam trochę nadzieję przez tą pandemię, bo kiedy mieliśmy się już widzieć, nie?
No.
A tu ciągle zamykają. No ale życie. No Bing, takie piękne majtusie. No to teraz musisz nie nosić pampersika, tylko majtusie i chodzić na nocnik. Co? Co ty na to? Pasuje ci to?
Ding.
<laughs>
Ding.
Jak Hanusia ćwiczy? Ło!
Będziemy.
Co? Hanusia, kto to jest?
Hana.
No Hania taka była mała, a już jutro skończy 2 latka.
Puci, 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 puci.
Hania już śpi.
No.
I to najwyższa pora, aby zabrać się za stylization na dzisiejszą imprezę.
No oczywiście. Tak, jak wspominaliśmy, znaczy ja w sumie chyba wspominałam, motywem przewodnim imprezki jest oczywiście Bing, ale pokażemy wam, co mamy tu ciekawego.
No i co tu mamy?
No oczywiście jest serwetki ładne z Bingiem, kubeczki. Moi drodzy, nawet talerzyki, tylko nie myślcie sobie, że teraz nasi goście <laughs> dostaną jutro papierowe kubeczki i talerzyki. Chodzi o to, że do Hanusi jutro oczywiście też przyjdzie Filipek i Laurusia. Oni tam będą mieli taki mały swój stoliczek i tam będzie cały design w Bingu, rozumiecie, o co chodzi?
Tak, dodatkowo mamy jeszcze obrus z Bingiem.
Mhm. Ale obrus ma być na tym stole.
Obrus już będzie tu.
<laughs>
Mamy jeszcze
Świeczkę. Nie wybrałam koloru, wysłali losowo, ale w sumie pasuje.
Więc jest zielona. Jest napis. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo kolorowy, no bo wiecie, Bing zaburza koncepcję różu, że tak powiem, dla dziewczynki i księżniczek, princesek, wszechobecnego różu, no jest czerwony, więc to tak nie bardzo jest, są czerwone kolory, zielone, żółte, więc jest kolorowo.
Tak.
Ale Zula będzie wielko.
Ale żeby przełamać to właśnie i troszkę różu wprowadzić, no to jest i Zula.
No, <laughs> Zula. Zdecydowaliśmy się, aby Binga napompować helem, a Zulę napompiemy powietrzem naszym.
Powietrze. No i dodatkowo...
<laughs> Wiesz, ile my będziemy to ten dmuchać?
No ja to płuca mi pękną. I dodatkowo mamy jeszcze żółte baloniki. Mamy jeszcze, to wam pokażę.
Co mamy jeszcze? Bo teraz...
No to co już wisi.
A, dobra.
Bing już jest tutaj, zamocowany.
Ale...
A tutaj jest dwójeczka.
No.
Tu. A tu jest mecz. Polska-Węgry. Ale co chciałeś powiedzieć ale?
<laughs> I już jest.
Co chciałeś powiedzieć ale?
Nie, ale nam Bing coś się zepsuł trochę. To nie wiem, właśnie się zastanawiałam, czy to mówić, wiesz?
No.
<laughs>
Jest tak. Bez szału, no ale unosi się.
No, ale się trzyma.
Ale jest bez szału na razie. Co?
No, nie wiem.
Zabieramy się za dekorację.
No, robimy. <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem. Nie wiem, czy nitka nie będzie potrzebna.
Bingu. Dwójka.
Aha, bo to jest na jednej płaszczyźnie, wiesz jak?
Możliwe. No.
To jest dość wielkie. Mhm.
Wow, no to będzie w sam raz.
No.
Od dwójki do binga, no.
Myślisz?
Co w ogóle powiemy o tych urodzinach jutrzejszych?
Dobra. No, że one znowu nie będą takie, jak sobie zaplanowaliśmy, ale właściwie złe słowo dobrałam teraz. My już nie planowaliśmy tych urodzin, bo pandemia, wiadomo, wciąż trwa, więc wiedzieliśmy, że raczej tych restauracji nie otworzą.
No.
No i znowu będzie okrojona liczba gości. No ale będzie ich więcej niż w tamtym roku na roczku, bo wtedy to był początek pandemii, mocno to zostało ograniczone, nie?
Mhm. Tak. Że nawet był zakaz w przemieszczaniu się.
No, mhm.
W tym roku będą najbliżsi.
Mhm.
Taka skromna imprezka, jak pewnie wszędzie.
Tak, no ale niestety nie wszyscy.
Dlatego, ale z racji tego, że to są drugie urodziny są w domu z rzędu, to się znowu postaramy, tak jak rok temu, żeby były takie ładne i wyjątkowe i żeby miała kolorowo nasza córka.
Mhm. Mhm. No, kolorowe. Mhm.
A jako ciekawostkę wam powiem jeszcze, że moja żona jest w końcu mojego wzrostu, bo stoi na wersalce.
<laughs> I to jest cudowne, powiem wam, ja jak byłam taka, wiecie, dorastającą panienką, no to wszyscy mi mówili, jak ty rośniesz, bo ja byłam dość wysoka. I zawsze mi mówili, ty sobie męża nie znajdziesz, no bo gdzie ty go będziesz szukać? A teraz z biegiem czasu sobie myślę, że i wtedy w jakimś tam miejscu przystopowałam i przestałam rosnąć, mam 1,72 m około i powiem wam, że żałuję, że tyle mam. Mogłam być jeszcze wyższa, bo jak Mateusz jest tak wysoki, to jak idę na płaskim, to jestem mała przy nim.
Tak.
No i to chciałam powiedzieć.
I teraz macie czas, żeby pisać w komentarzach A. Jakie prezenty dostanie jutro Haneczka? B. Ile mam wzrostu? Kto trafi, to dostanie serduszko.
<laughs> No, ciekawe.
Ile? No, strzel, napisz.
Czekaj, czy to będzie fajnie wyglądać, jak to na ten? Czy to lepiej zrobić?
Ziut.
I no mojego brzucha nie kameruj.
Nie, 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 broń Boże.
No bo mi wyszedł.
<laughs> Wszystkiego najlepszego, córeczko.
<laughs> I co? To będzie spoko, nie?
Zarąbiście będzie. I tu będzie ta dwójeczka i będą baloniki.
Super, dobra. I nie trzeba kombinować z nitką.
No i jest elegancko.
Wow! Ja na pewno i to... Ja wiem, ona jest u mnie tam w szufladzie chyba. Zaraz pójdę.
Zaraz będzie kula. I tak się prezentuje efekt finalny. Nie wiem, czy mi się udało wszystko ująć. Mam nadzieję, że tak. Tu jest obrusik. Dookoła pokoju są baloniki. Jutro jeszcze muszę dokupić różowe, bo trochę za mało ich kupiliśmy i damy pomiędzy. Jest Zula, jest Bing, jest dwójeczka. Jest jeszcze właśnie, wspominałem w poprzednim vlogu, poduszeczka z Binga. No i napis. Wszystkiego najlepszego, Hanusiu. Balon!
100 lat, Hanusiu. Dla zainteresowanych jest 6:30. <laughs>
A my się wam jeszcze nie pokażemy.
No nie, lepiej nie.
Bo wyglądamy gorzej niż przy porannej rutynie z Haneczką. Wszystkiego najlepszego.
Haniu, a ty widziałaś, kto tam jest? <laughs> Tam.
Nie, a kto tu jest?
Tam u góry.
Co jest za oknem?
Tak, dmuchasz balony. Ja cię, to ty byłabyś dobrym pomocnikiem.
No. Mogliśmy ci...
Ja, skończyłaś, tak, brawo. Co, proszę, to już ten dzień, Hanusia, to teraz chyba czas na prezent, co tato?
Na jeden z wielu chyba.
No właśnie, właśnie, taki malutki, nie? Ale myślę, że Hania będzie <laughs> bardzo z tego zadowolona, bo wiecie, jak to jest, rodzice zawsze wiedzą, z czego cieszą się dzieci, bo obserwują je na co dzień. I ja też kilka rzeczy zaobserwowałam i myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę.
No to idę.
A później jeszcze coś większego będzie, ale to potem. <laughs> Zobacz, Hanuś.
Proszę.
I no, figurki, zawsze się tak bawisz tymi małymi figurkami z Lego, to chyba ci się będą podobać, co? Tak, Bing. A Zula gdzie jest?
A jest tam Charlie gdzieś. No to otworzy ci ma tata.
I Pando jeszcze, co?
To mama niech otworzy.
No, czekaj, mama otworzy. Czekaj, czekaj. Tak, już. Już mama robi.
Mamo, za wolno.
Ja wiem, to będzie teraz ryzyko, ale to trzeba tak odkleić, moi drodzy. Bo nie wiem, jak to inaczej. Czekaj. Wiem, no już.
Oni to zawsze tak pozaklejają.
Jezus. Masakra.
Widzisz, Hania, tak to pozamykają, że się potem dostać do prezentu nie można.
No, nie idzie. O, teraz już chyba pójdzie. O! I chyba tak już teraz, proszę. Ale mama chyba jeszcze musi pomóc, bo to siedzi jak... Oje!
Ło kurde.
Ohoho! Czekaj, tak to...
Trzeba je wycisnąć.
Proszę.
B. Subi.
Już mama Zulę wyciąga.
Subi.
Proszę. Kto to jest? No.
A to kto?
Charlie. Charlie. Charlie.
A tego znasz? Znasz go, tylko nie umiesz chyba powiedzieć.
To będzie łała.
<laughs> Flop.
<laughs> To chyba też.
Ty, ale tego sama nie wiem, jak się nazywa. Już czekaj. Ostatni. Proszę.
Kto to jest?
Ty jakoś... No właśnie, no mama.
Łała, łała. No to czekamy na gości. W ogóle jest 6:30, zrobiła nam się już 7:17. Możemy wam się pokazać, bo już się ogarnęliśmy, ale rano było ciężko.
No. Tak mniej więcej. <laughs>
Hania wiedziała, że ma urodziny, nie chciała marnować tego dnia.
Tak. Taki spokój chwilowy.
Nie ma dziecko.
No. Flop. On się nazywa Flop. To zatańcz z Flopem. Super! I pomyśleć, że to dopiero początek.
No.
Bing. Aha. No to jest Flop. Przypadek, że wszystkie trafiła.
Chai. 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 Chai.
No Charlie, brudasku.
Bing, no jak to, po śniadanku trzeba umyć się. Flop. O.
Chewy.
Zula. Hania właśnie bawi się z Mateuszem, a ja mam chwilę i muszę ją wykorzystać, ponieważ będę jeszcze przygotowywać rzeczy na dzisiejszą imprezkę. Biorę się za sałatkę, która mi jeszcze została do zrobienia, i tortillę. Tortillę już Wam kiedyś pokazywałam we vlogu. Jak widać, za mną gotowe to, co miałam przygotować. A teraz biorę się za dalszą część, czyli wycieranie, ogarnianie, muszę jeszcze nakryć stół i tak dalej. Więc jeszcze kupa roboty przed nami.
Niech się wytoczę. Cześć. Paulinka wyciera, a ja wybrałem się po torcik dla Haneczki. Zaraz wam pokażę, jaki jest piękny. O Jezus, zabiłbym się. Jak on jest dzisiaj, ten torcik będzie, powiem wam tak. Torcik będzie piękny, jak piękna jest dzisiejsza pogoda. <laughs> Jest i torcik. Jedziemy po balony. Haniu, jak ci się podoba?
Ciao.
Pokażmy, Charlie, ja wiem. Pokażemy wam efekt końcowy. Bo jeszcze dokupiłem te baloniki, jak wiecie. Od razu lepiej. Tu różowe. Tu Zula. Dwójeczka, Bing, tu jeszcze balonik. Są moje gwiazdy! Czekamy na gości i zaczynamy świętowanie.
O, dawaj!
Patrzcie, jaka księżna.
<laughs> No!
Ale ślicznotka. O. A dzisiaj możesz paluszki, dzisiaj możesz słodkości, bo masz urodziny.
No!
Taki wyjątkowy dzień.
Jeszcze zaraz mama owocki przyniesie, bo zrobiłam już bananek, pomarańczkę i jabłuszko.
Ja wam pokażę. No wiecie.
Oczywiście na talerzyku z Binga.
Tak, na talerzyku z Binga tu są jeszcze owocki przygotowane dla najmłodszych.
A właśnie, a Mateusz, a pokazywałeś, że dokupiłeś te balony?
Tak, pokazywałem.
Aha, dobra.
I wszystko widać.
A, wszystko już jest.
Paluszki się wysypały, no ale dzisiaj jest święto.
Ale to jest dzisiaj jej święto. <clears throat>
No. Też sobie podjadłem paluszka. Ja w ogóle dzisiaj sobie postanowiłem, nie mówiłem o tym Paulince, za taki trochę punkt honoru, żeby skupić się dzisiaj, jutro i w niedzielę z racji tych urodzin jak najbardziej na Hani.
No. Aha.
Ja i tak się staram na niej skupiać, ale skoro ma urodziny, to postanowiłem tak w 100% się jej skupić, na ile oczywiście czas pozwoli.
No.
No bo dzisiaj były przygotowania, to może nie było to na 100%, ale wszystko przed nami.
No. Ale jesteśmy gotowi w sumie. I czekamy na gości.
We are ready.
<laughs>
Już trochę letnio, bo widzicie, krótki rękaw jest.
No bo jest dzisiaj fajna pogoda. Taki pierwszy dzień właściwie mocno ciepły, nie?
Jest fajna pogoda. No. Taki wiosenny, 16 stopni u nas.
No. No uważaj z tymi paluszkami.
Jak będzie taka fajna pogoda, no to już raczej wiemy, co jutro robimy i co wy widzicie w kolejnym vlogu, ale to...
Mhm. O, dwójka chce uciec.
Dwójka chce uciec.
Hanuszko, nie, nie, wiesz. To nie są bierki.
Wyglądamy za gośćmi. Na razie jeszcze nie ma, ale zaraz przyjdą. I będziemy się bawić. Nie ma jeszcze księżyca.
Kenji.
Księżyc to się pojawi, jak skończymy zabawę. A gdzie jest ABCD?
Engine.
Tak. No i czekamy. Gości nie widać. Może nie przyjdą, przyjdą.
On
No. I powiem wam, że osoba taka, że...
Foteli?
No pokaż ino, jak siedzisz na
Teraz jest hulajnoga. Usiądź, chodź. Chodź, chodź, usiądziesz, no.
No to usiądź sobie.
Siedzieć na nim.
No tu.
Tu ogólnie.
Wow.
Wow.
Pięknie. A możesz się położyć.
Jak widzicie, urodziny się już skończyły. Czas się brać za ogarnianie go rozgardiaszu.
<laughs> No właśnie, to jest najgorsze. No właśnie.
22. Równiutko właściwie.
No, 22.
Tam może będziecie widać, będzie widać.
<laughs> Mhm. Że nie kłamiemy.
22.
<laughs>
Nie. Mieliśmy pokazywać wam.
Prezenty. Ale nie.
Nie, bo jeszcze trzeba posprzątać.
A widzieliście w ogóle ten bajzel w pokoju Hanusi? No właśnie.
No.
Ale dostała dużo fajnych prezentów, więc na pewno w kolejnym vlogu będziemy je pokazywać.
Tak. Dlatego nie chcielibyśmy tego zrobić na szybciocha, bo naprawdę są fajne.
Tak. No. Mhm.
Niektóre z was mogą dla was być też jakąś inspiracją.
Taką inspiracją właśnie.
A może.
Mhm.
Dlatego pokażemy to sobie w następnym vlogu i od razu w następnym vlogu stestujemy jeden z prezentów.
Mhm. Mhm.
Jaki? Zobaczycie.
<laughs>
Co jeszcze chciałem o samych urodzinach powiedzieć, że
No super było, że mimo wszystko, że ta pandemia, ale...
mimo, że w pandemia fajnie się spotkaliśmy, Hania miała pewne gorsze momenty.
Mhm. No. Tak właśnie było, wiecie, od rana to była do rany przyłóż, no tak by można było powiedzieć, taka grzeczniutka, a potem ją to trochę przytłoczyło, bo wiecie, wszyscy mniej więcej przyszli o tej samej porze, no to tu wzięła zabawki, czy tam co dostała, poszła do pokoju i ktoś następny już idzie i też jej chce złożyć życzenia, dać jej coś, nie?
Tak. A ona jest taką dziewczynką, która jakby nie lubi Nie lubi chyba być w centrum uwagi.
No. Nie lubi, no.
I ona jak jest w centrum uwagi, to jej to mocno przeszkadza.
Tak, no ona to już taki etap teraz wchodzi wstydnisia, nie?
Tak.
Tak zwany.
Ona lubi sobie z boczku sama się pobawić, tam ze mną, z Paulinką.
No właśnie, bo ona mnie potem ciąga, albo Mateusza, więc to było uciążliwe, jak tu goście byli, no bo wiadomo, trzeba ogarniać, bo nie jesteśmy w lokalu, a tu <laughs> Hania chce się z nami po prostu bawić, nie?
No. Bo się wstydzi. Wystraszyła się w ogóle, jak zapaliłem świeczkę na torcie, bo chyba myślała chyba, że chce jej spalić binga i ten piękny torcik.
No. Tak, w ogóle nie mamy tego w ogóle nagranego, nie?
No nie.
Tej reakcji, jak zobaczyła tort, to było wow! I klaskała. I Mati zapalił tą świeczkę, no wiadomo, tą dwójkę, żebyśmy zaśpiewali 100 lat i zdmuchnęła i Hania jak to zobaczyła, to zaczęła tak płakać.
Zraniłem jej uczucia w ogóle. Serce jej pękło, że binga spaliłem i już było po.
No, już było po. No.
No zaśpiewaliśmy 100 lat,
No.
ale to się nie nadało do utrwalenia. Ale generalnie fajnie było się zobaczyć.
Mhm.
Mimo wszystko polecamy wam się czasem spotkać w gronie najbliższych. Mimo sytuacji, która się dzieje.
A ja jeszcze chcę tylko powiedzieć, że nie wiem, czy też tak macie, ale u nas to dzisiaj tak było, że gdybyśmy nie nagrali tego tortu wcześniej, to by nie był uwieczniony.
No. To nie byście go nie zobaczyli.
Tak jak potem taki szał nam wlazł na głowę, za przeproszeniem, tak jak ty to zawsze gadasz, Mati, że właściwie ona, zgasiliśmy tą świeczkę i ona potem się uspokoiła, ale nikt z nas już nie pomyślał o tym, żeby zanim go rozkrajaliśmy, to żeby zrobić zdjęcie na przykład Hani z tortem, nie?
Ja. No.
Czy cokolwiek. No nic nie mamy.
No nie.
<laughs>
Ale mamy tego vloga jako drugą pamiątkę z drugich urodzin Hani.
No właśnie. Tak.
I tym optymistycznym akcentem będziemy powoli kończyć tego vloga.
Mhm.
I już zapraszam was na kolejnego, który wydaje mi się, że będzie fajnym vlogiem, jak wszystkie nasze.
Mhm. Tak. No oczywiście.
<laughs> Także, jeżeli wam się...
<laughs> Skromność to podstawa.
Nie no.
Nie no, teraz takie żarty, nie?
Jeżeli wam się vlog podobał, to pamiętajcie o łapce w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji, zapomnijcie o subskrypcji i co?
Łapce w górę, super. <laughs> A mnie oczy szczypią bardzo już.
A ja se jeszcze podjadam.
O, góraska.
Też tak macie, że później wiecie, jak jest po, to tu się coś chowa i jest...
O nie, właśnie to będzie najgorsze, no. Tak samo jak się szykuje, nie? Co innego. No. Ale myślę, że się udało fajnie wszystko.
No, myślę, że spoko.
I Hania też już wykończona śpi, <laughs> od razu zasnęła.
Od razu.
No ale dzisiaj była silna.
To co?
No.
Do zobaczenia w kolejną środę, w kolejną sobotę i za 365 dni na kolejnych urodzinach Hani.
Mhm. Oczywiście.
A tymczasem trzymajcie się, bo bateria już nawet pada.
No właśnie, pa. Ona już nam daje znak, skończcie już.
Do zobaczenia.
<laughs>
Cześć.